Zaczynamy?
Cominciamo. Buongiorno Polonia. Dzisiaj pokażemy Wam ziemniaki w piekarniku pieczone z papryką słodką. Co będzie jeszcze potrzebne?
Cześć Polska! Składniki to ziemniaki, e, oliwa z oliwek, bułka tarta, rozmaryn, papryka soczka i mm, sól.
Papryka słodka, a nie soczka. Od czego zaczynamy?
Tak. E, lessiamo le patate.
Wrzucimy ich do gotującej się wody. Ja Ci pomogę. No i co? Ziemniaczki nasze są gotowe, wyłączamy. Po, teraz ich odcedzimy i poczekamy dziesięć minut, aż troszeczkę przestygną. Tutaj zanim nam ziemniaczki wystygną, włączymy piekarnik, podgrzejemy go na sto, do stu osiemdziesięciu stopni. I oto to są nasze ziemniaczki. Co robimy teraz, Anna?
Mario, adesso le condiamo e poi le mettiamo in forno.
Czyli co dodajemy?
Dodajemy sól.
Wystarczy. Teraz mieszamy.
No, teraz ehm, paprika.
Anna, quanto basta?
Basta, Mariusz.
Ok. Następnie.
E, bułka tarta.
Dimmi quanto basta, quanto kiedy wystarczy.
Basta.
Ok.
Eh, un cucchiaio così le giriamo.
Łyżka. Ja ci przytrzymam miskę. Anna tutaj jeszcze dodała troszeczkę papryki.
Mario, adesso mettiamo nella teglia.
Wrzucamy do foremki. Ok, Anna, fai tu con cucchiai?
Sì, faccio io col cucchiaio.
A no, forse cadono così.
Ecco.
Ok, wrzucasz, a no, łyżki ci będą potrzebne.
Bene, adesso aggiungiamo oliva z oliwek.
Polejemy to sobie ole-, oliwą z oliwek. Następnie Anna.
Un po' di sale per la teglia, Mariusz.
Proszę o to sól. Jeszcze troszeczkę soli.
Adesso mettiamo rosmarin e inforniamo.
Rozmaryn. Tak go sobie wepchniemy troszeczkę. Ok, do piekarnika.
Doppia carnica.
Widzimy się za dwadzieścia minut. No i jesteśmy. Idziemy zobaczyć nasze ziemniaki. Taram. No i jesteśmy. No to musimy spróbować. Gorące, bo dopiero z pieca wyciągnięte. Mmm. Pycha.
Buone, eh?
Mhm. Czuć bardzo fajnie rozmaryn.
Assaggio anch'io.
Taka twarda skórka.
Mm, buone.
Naprawdę coś fajnego. Czyli co? Yy, bardzo są szybkie. Czekamy na wasze zdjęcia, na naszego maila kuchniauanny małpa gmail kropka com. Będziemy ich opublikujemy później. No i co? Cześć Polska.
Cześć Polska, alla prossima!
Alla prossima.